Witam serdecznie. Tutaj lutowałem przed chwilą kamerę. Kamera była wyciągnięta z laptopa. Kabu-, kabelek U S B. Tutaj mam drugą stronę. Ten kabel był przełamany. Także i tak do wyrzucenia. Ale powtórnie go wykonałem. Wykorzystałem i yy, takie lutowanie tutaj zrobiłem, by można było uruchomić tą kamerę. Kamera była z tego laptopa. Także tu ten laptop jest na, na części pierwsze będzie yy, rozebrany. Kamera zazwyczaj tutaj na górze. Ta matryca była uszkodzona.
Tu jeszcze zastanawiam się nad Wi-Fi i nad yy, może jakieś inne tam podzespoły są do wykorzystania. Ale to muszę pomyśleć, jak to wykorzystać, yy, rozebrać po prostu to, co, to, co można rozebrać. Za chwilę pokażę Wam, jak to gniazdo U S B na schemacie wygląda, jakie tu są kolory przewodów. I te kolory zgadzają się z tą, z tymi kolorami, które były na tej kamerze. Czyli jeśli był czerwony, to do czerwonego. Czerwony to jest zasilanie plus. Później jest przewód czarny, to jest masa. Przewód zielony i przewód biały to są, to są dane. I właśnie czterema przewodami. I tutaj jeszcze jest ekran. To ekran też podpiąłem do masy. Za chwilę znajdę zdjęcie, jak te kabelki wychodzą i co oznaczają te kolory. I pokażę Wam, jak ta kamerka nagrywa. Zrobię krótkie jakieś takie nagranie, które zobaczycie, jaką ma rozdzielczość. Może nie jest to jakaś oszałamiająca rozdzielczość, ale, ale no kamerka pracuje, bo już ją sprawdzałem. No i teraz zobaczcie, ta kamerka u mnie jest w ręku, polutowane U S B, widzieliście. Jeszcze muszę tylko zobaczyć, jakiś rysunek znaleźć, tak żeby Wam pokazać, który kolor co oznacza na tym kablu U S B. Cyna, zobaczcie, cyna. Tutaj mam, to też miałem dzisiaj sprawdzić, ale chyba nie będę tego sprawdzał, bo to było podświetlenie do matrycy. Ono no, w tej chwili nie jest mi do niczego potrzebne. Tutaj jest jedynie taka ciekawostka, że to złącze urwałem i te diody, one są w szeregu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i tu na dziewiątej diodzie się kończy ten szereg. I to jest jakby ten jeden obwód. Ten jeden obwód dotąd. I tu by trzeba było po prostu odpowiednio, zobaczcie, odpowiednio to znaleźć, który, która ścieżka jest do którego obwodu. Yy, Bo tu troszeczkę jest tych diod. On, to podświetlenie było na całej długości, na całej długości matrycy. Także tak to wygląda. A tu jeszcze jest taka żarówka na dwieście trzydzieści woltów, która, która też jest uszkodzona. Tu chciałem sprawdzić, co tu, co tu jest uszkodzone. Czy tu jest chyba mostek Greca, mi się wydaje. Jakiś opornik, kondensator, tu kondensator też elektrolityczny. Ale tutaj jest znowu inaczej to wszystko zrobione. Tutaj jeden, jedna strona tych, tego elementu, który świeci, bo to w całości jest przecież świeci i wychodzi ze środka. I najpierw zaświecana jest ta dioda, później ta i takim wężykiem dookoła i przechodzi na ostatni tutaj krąg, tak można powiedzieć, taką spiralą, takim ślimakiem. I to jest też wszystko połączone szeregowo. Jak ta listewka była połączona w ten sposób szeregowo, no to ta jest takim ślimakiem i tak jest połączona. Te diody też są połączone szeregowo. Tak myślę, że jedna dioda jest w granicach trzy wolty zasilanie tutaj ma. Także to by trzeba było sprawdzić. Bym musiał zrobić taki jakiś taki przyrząd, by móc nakłuć się tutaj i tutaj. Nie mam takiej, takiej pinsety, bo są takie pinsety pomiarowe, że tutaj można jakby przytrzymać z jednej i z drugiej strony i od razu widać, czy, to, czy ta dioda ma przejście, czy, czy jest sprawna po prostu, czy nie jest sprawna. I z drugiej strony też jest taka, taka sprawa, że jak jest jedna dioda chociaż uszkodzona, to cała żarówka nie świeci, także to też bym chciał zobaczyć, sprawdzić, ale z ciekawości, no bo nigdzie tego nie, nie wykorzystam, już prędzej ten cały pasek, podświetlenie w jakimś tam miejscu, bo tak jak mówię, to była gór, górna część matrycy, ten cały pasek. On co prawda jest podzielony na raz, dwa, trzy, na cztery elementy. Stąd mus, musi być, zobaczcie, cztery, raz, dwa, trzy, cztery ścieżki i jedna ścieżka plusowa albo minusowa. No w zależności jak te diody są odwrócone.
No, także widzicie, tak, tak wygląda kamerka wyciągnięta. Tu jeszcze Wam pokażę śrubokręt, jak to wygląda. Taką mam żaróweczkę halogenową. No, także tak to, tak to wygląda, jest sprawne. Może mi gdzieś do jakiejś yy, o, w tym miejscu, w tym miejscu lutowałem i tutaj dałem termokurcza. To miejsce całe. I tutaj do portu U S B idzie kabelek. I tak jak mówiłem, już to jest uszkodzony kabelek, coś tutaj mi przeszkadza ta lampka. To uszkodzony kabelek był z jednej strony, dlatego go wykorzystałem do tej kamerki. Tak to wygląda. Telefon. Idąc dalej, zasilacz. O. Także tak to wszystko widać na tej kamerze. Widzicie, jak to wszystko wygląda. Jeszcze raz zasilacz, trzecia ręka, telefon. I tak tu mam na stole. Nagrywam moje filmy z większą rozdzielczością. Piszcie pod filmem, czy teraz lepiej widać, bo miałem taki komentarz, że no, nie da się tego oglądać. Jak było z mniejszą rozdzielczością, to proszę, piszcie w komentarzach, jak to, jak teraz to nagrywanie wygląda, chociaż przez tą kamerę nie będzie jakiejś dużej rewelacji i, i, i jakości, no bo to jest słaba, słaba po prostu kamerka. Dobra, na razie to wszystko, do następnego razu. Yy, dzięki za komentarze, suby i łapki w górę. Pozdrawiam, do następnego razu.